Hejka wszystkim, tu Karli i witam was w kolejnym odcineczku z wyzwania siedmiu grzechów głównych. Przed wami Sabrina, która właśnie przyszła do pracy w swoim nowym stroju, całkiem fajnym, nie powiem. O to właśnie chodzi, żeby wyglądać jak najlepiej w pracy <laughs> i nie tylko. Dobra. Chciałabym z nią zrobić coś, co miałam, że tak powiem, ochotę zrobić w poprzednim odcinku, ale się nie udało. Tak, chcę, żeby ten, żeby ona stegowała te różne rzeczy, te napoje do flirtu, żeby, że tak powiem, odzyskać e, uczucia ukulele i może nawet Mortimera, chociaż do niego jakoś tak się nie skłaniam. Wiecie, e, no bo Mortimer no nie jest jakoś tak za fajny, ale ukulele był, e, był okej, był dobrym tatą dla Ezry i Ksandro, wiecie. Także no może, poza tym my potrzebujemy, że tak powiem, mieć wypełnioną tą aspirację, co nie? Ale nikt nie powiedział, że nie mogę iść na łatwiznę w tym wyzwaniu. To nie jest cheatowanie, bo ja bym mogła sobie ustawić w M C Command Center, że oni ją kochają i w ogóle, ale tutaj właśnie wykorzystujemy swoje umiejętności. Tak, yy, no właśnie. I, że tak powiem, chcemy jak najbardziej zdobyć przychylność naszych. Co, nie udało ci się? O nie. O nie, proszę cię. A dobra, musimy też zupgrade'ować naszego Ice, Ice Baby. Super, y, ulepszymy ci go. Okej, spróbujmy jeszcze raz. Może się tym razem uda, bo ja chcę parę takich, co nie? Że nie tylko na Ukuponipo, ale też i na resztę. Ciekawe, czy mi się to uda. No, Angela jest nasza przyjaciółka. Dzisiaj ona jest, a nie... Yy... Boże, to jest też zepsute? Nie dość, że jest taki syf w tym laboratorium, to jeszcze wszystko jest zepsute. Nie. A czy to nie jest... <gasps> Znowu nam się nie udało! No nie! Dlaczego?
O Boże, wszystko jest zepsute tu dzisiaj. Coś nam nie idzie. Mamy to! Zrobiliśmy! Tak jest! Jeszcze jedno zrobimy! Tak, jeszcze jedno! Tak, musimy mieć jak najwięcej, żeby uzyskać, że tak powiem, przychylność większość simów. Boże, jaki tu jest syf w tym laboratorium. A, chociaż dwa, żebym miała na dzisiaj. Tak, żebym miała chociaż dwa. W ogóle ja muszę zrobić, wreszcie będę mogła zrobić ten teleport do e, Sixam i będziemy mogli iść do kosmitów. Tak! Ekstra! Wreszcie nadejdzie ten dzień, ale to w następnym odcinku będzie, że tak powiem. <laughs> Coś nam dzisiaj w tej pracy nie pójdzie, bo skupiamy się na czymś, ale okej, okej. Mamy dwa, więc będziemy mogli szli w miasto. Dobra, może coś zrobimy, na przykład mind control tutaj. Mm, nie, nie. Jak to się robiło? Że tym. Boże, ile ja mam tutaj rzeczy, nawet nie wiedziałam. A, gdzie to się nazywało? Mm, mm, mm. Dobra. Eee, ale my się nie znamy. Oh my god. To dobra, to się poznajmy. Ty jesteś nowy. No dobra. Jesteś nowy tutaj. Że okej. Zobaczmy. Tak na koniec, żebyśmy coś mieli, bo tak to nic nie mamy. No. Siema.
Olaba.
No, hello. I co, już mogę? Mind control, dobra. Zobaczymy. Może nam się spełni akurat te dwa. E, to fajnie. Fajnie, fajnie. Tak, zobaczmy. My nie, i tak nie mogę tego zrobić, bo nie mam kryształu. Muszę skądś wziąć jakiś kryształ. O, proszę. Proszę, proszę. Może, może jeszcze... Nie, nie mamy. Ale, że tak powiem, analizuj, analizuj. Tak, yy, jakiś ten, dobra, może być. O, ale i tak nie zdążymy. No dobra, ale przynajmniej pójdziemy dzisiaj do ukulele i jeszcze z kimś innym się spotkamy. Także mam nadzieję, że ukulele nam wybaczy wszystko. Znaczy, ja sobie tylko jaja tak robię, nie? W końcu to Simsy to gra, więc mam nadzieję, że nie bierzecie wszystkiego tutaj na poważnie. Przyjechaliśmy do domu Ukupanipo. Tak jest. E, siemanko. O Jezu! O, Ym, no dobrze, no. Porozmawiaj z nim y, o czymś. No, zapytaj o życie miłosne, jak tam jest. Wszystko w porządeczku, czy nie? W ogóle zap- zapukaj do niego.
Harpin.
Ale on może nie wypić tego serum, bo nas nie lubi. O nie. No dobra, może jak będzie nas trochę lubiał, to yy, może coś ten, może coś z tego wyjdzie.
Ruba Facial Hisatau Volina.
Ale nie potrzeba, nie musimy, skoro on tutaj jest.
Gelbador. Gemsa Garbi. Yathruna.
Zresztą pada deszcz.
Rohare Aziz. Fibweni Dapsu.
Dobra. O nie, ukupani pod nas uciekł. Nie, proszę cię. Nie, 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 proszę. No nie, proszę cię. Ja chcę z tobą po-, porozmawiać. Um, skomplementuj outfit. Czyżbyśmy, że tak powiem, no dobra, skoro tak, może będzie nam bardziej przychylny tutaj.
Panda.
<laughs> To? No nie, no że... No proszę cię, o tym zaroście ciągle.
Pampe.
Oni nie powinni takich rzeczy dawać.
Isella.
On jest mniej, że tak powiem, już ten.
Gangsa Benorp.
Which way is the beach? Nie. O zainteresowaniach.
Malaboy Marina Muchi Pichi.
Dobra.
Ah.
Oho, chyba nie.
Barobi Sense Torch Variki.
Chyba nie.
Nib Nitva.
Ale mam inny plan.
Guma.
<laughs> Mam inny plan.
Yeah, Nibs.
Tak jest.
Hmm.
No dobra, może innym razem się z nim uda.
Flea.
Ale myślę, że pojedziemy gdzieś z kimś innym.
Yeah, Fem.
Nigdy nie mam żadnych placówek, żeby gdzieś z kimś iść, no ale okej. Okay. Przyszłam tak w stroju kąpielowym. Tak. Tak, tak, tak. Trzeba ci go zmienić. Przyszliśmy z siostrą Angeli, czyli Lilith. Ona też z nami pracuje, także tak jest. To na niej, że tak powiem, trochę przetestujemy nasze serum.
Irgazelle. Shinoi. Jaruk?
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie to jeszcze nie.
Bifalanabo. Binba.
Ale może, może.
Baba. Timono Pa.
Trochę ją przerobiłam.
Bino.
Dodałam jej chyba skina, rzęsy.
Obi Nurk.
Zmieniłam fryzurę.
Watso.
No, ale ogólnie to jest...
Watso.
Ona i jej siostra to są całkiem spoko simki.
Oh, <laughs> Benarla Naroy.
No, tylko E A nie umie robić simów.
Uh,
<laughs> Dobra. Chyba trochę zakłopotanie, ale dobra. Rozmawiajcie może o grach.
No nie? Nie. Chyba nie. Chyba nie. No ale tak o. No to... O, o fitnessie porozmawiajcie może troszkę. Co tu jeszcze? Tu jeszcze? Zainteresowania. Yy, jakie lubi ten? Wnętrza. Wystrój wnętrz, jaki lubisz.
Bra?
Huh.
Imbo.
No.
Yibs.
Unyab.
Całkiem nieźle idzie.
Shoes.
Tak pomalutku trochę.
Flurbit Quad. Wolshba.
So Chim.
O nie.
Oh, Nibahana.
O nie, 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 jeszcze nie. A, no to fajnie, że nie lubisz basic.
Merkel Vera?
Bo my też nic nie lubimy basic.
Rapna. Mom.
O, tutaj.
Larkin.
Oh.
Plotkuj sobie.
Uh, Nibara Wasamini.
No ale nie. Może coś normalnego takiego.
Bow. Oh,
Karenzi.
O.
Yakalo.
Ha!
Poznaj.
Ha!
Nie wiem, dlaczego czuje się ona niekomfortowo.
Davishi Slickum.
Może to przez nas?
Kuya!
Coś słabo leci nam ta relacja.
Ah!
Ale może ją teraz, tak powiem...
Zamoni.
O, ktoś gra. Może teraz ją namówimy do wypicia. Zobaczmy, czy mi się to uda. Chyba nie. Bo to... A, jest, dobra. Czy to jest... Nie, nie, nie. Dlaczego?
So.
Przecież ja mam Rose. Dlaczego?
Ah, Whiffaloy Yerbic. Tenquil.
No to ja nie mogę tego jej zategować?
Russia. Fej.
O nie, dlaczego?
Boy, huh?
A może to będzie bardziej, że ten, że to na nią to podziała, że jak ja wypiję. Dobra.
Belindy.
Ale zaraz zobaczmy. Jeszcze raz chcę. Mm, nie, to nie jest to. Ja nie mogę, naprawdę. Dobra, wypij. Albo... Czy może jak o, ja to ten, to ona potem może, nie mogę. Łe, ja myślałam, że to inaczej działa. No nie, no tak nie może być, ale widać, że ona lubi muzykę. Dobra, może trochę... Mm, dobra, może to, ale nie jestem pewna. Mm, wymień się numerami.
O, jednak coś chyba leci. Proszę bardzo. Zapytaj, czy jest singielką, żeby nie było. Ja wiem, że przeszkadzamy panu zarabiać, um, zarabiać pieniądze. No ale przykro mi, ja mam, że tak powiem, inne interesy.
Wixana Zarsi.
O, proszę.
Shamagra Brahe.
To jednak coś chyba...
Lovo Bonefi.
Nina.
Coś, mimo że ona dzisiaj jest nie ten teges, no to...
Mia. Zane Space.
Wow.
Lean. Vambofobo.
Wow!
Shupaza.
Ej, to może to serum po prostu działa, że ten... O, teraz daj jej tipa. <laughs> Napiwek jej daj, zagranie. To może to serum działa, że ci simowie są bardziej nam przychylni. Mhm. Dobra, jeszcze raz. Y, może, może, może... A, nie wiem, bo ja nie chcę tego zwalić. Ja nigdy nic nie wiem. Um, co tu jest? Dobra. O, dobra. Damy jej, jak, damy jej jakiś ten... Kwiatek jej damy. Bo ja... O, róże. Dobra. Może się ucieszy. No! Ale proszę cię, przestań już grać. No. Dobra. Nie. Czekaj. Ja chcę ci dać y, prezent. Tak. Ja chcę ci dać prezent. No. O, proszę. Ja chcę ci dać prezent. Ładny, proszę. O, może coś jeszcze z romantycznych. Dobra. O, ty też mi dajesz! Dzięki! Fajnie. Może poflirtuj? Czy cię uda?
Ooh.
Nie?
<laughs>
A, tak. O, proszę. Dziękuję bardzo. I ona też jest we flirciarskim nastroju.
Bono.
Ej, no to leci.
Crani
Wow, nie spodziewałam się tego.
Pinacansum.
Zapytaj się może, jakie są...
What a faj
Dobra, jeszcze poflirtuj. Bo całować się to jeszcze nie będziemy chyba.
Squaz Nelson.
A, wyślij pocałunek.
Shark.
Shalbo.
Wyślij pocałunek.
Arlene Yarid.
Elegancko. To jakoś to leci. Dosyć szybko. O nie, pozy mi się włączyły? Jakim cudem? Ej, nie, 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 nie. Ja mam jakąś pozę, że ten... O nie, muszę wyłączyć. Nie, nie, nie. O, teraz ona do nas. Fajnie. Ej, to idzie. Pyk, pyk, pyk. Tak, daję jeszcze raz kwiatka. Wyślij pocałunek. Jeszcze raz. Nie wiem, kto to jest, Kamila.
Gaba.
Pyk. I pyk.
Ah.
O, zapytaj. Jakieś ryzykowne... Zadaj ryzykowne pytanie. No proszę, mam nadzieję, że nasza przyjaciółka nie będzie miała nam za złe tego, że flirtujemy z jej siostrą. No to leci. Leci, leci. Leci, leci. O, już nam zaliczyło. Proszę, proszę. A może, a może nam pozwoli ją pocałować?
Ringo.
Ale najpierw potrzymajmy się za ręce. Tak, potrzymajmy się za ręce.
Chownimba.
Tak?
Black Fush.
Ach. No i dobra. Spróbujmy jeszcze się pocałować. Pyk. A ty dlaczego tak się zachowujesz? Czyżby Tewin miał na ciebie taki wpływ, że zachowujesz się jak wilkołak? Dobra, zobaczmy, czy się uda.
Kushinoy Exum.
Tak jest! Udało się! Mamy to! Pocałowaliśmy dwóch simów na razie. Chyba. Nam... Jest! Zaliczyło nam. Dzięki. Dziękuję. Także pocałujmy się jeszcze raz. Pyk, pyk, pyk. Pocałunek z pasją. No, ty mi też się podobasz, ale na razie mam chłopaka, że yy, ten. Pyk, pyk. To może teraz zapytamy... Ty idziesz już, okej. No, zostawiłaś nas.
Oh, yeah.
No dobra, wracamy do Tywina, co nie? Biedny, kolejny. Ach. Dobra, wróciliśmy do... Wróciliśmy do domu, do naszych dzieci i dziś będziemy nasze dwie dziewczynki postarzać. Tak jest. Zobaczymy. O kurczę, przypomniało mi się, że jest już ta nowa ta. O ja nie mogę. Tutaj chłopcy ro- razem odrabiają zadanie domowe. W ogóle nie, ty nie musisz, ale musisz zrobić yy, do pracy, żebyś miał wypełnione. Także Tak jest, za pięć godzin masz i jesteś jeszcze śpiący. Tak, to są twoje dwie córki. Chociaż nie, jeszcze nie idź spać. Yy, nie wiem. Coś, coś, coś źle zrobiłam. Ale tak, zanim pójdziesz spać, to zrobisz ten. Hmm, znaczy, będziesz przy postarzaniu twojej, twoich córek, dwóch córek. Ale nie wierzę, że znowu się urodziły bliźniaki, nie? To czemu mia- masz niezaliczone? No. Pyk. Coś się nie zalicza. No to może coś ugotuj jednak, już niech będzie. W końcu masz zostać kucharzem. Dobra. A Sabrina się na razie zajmuje dziećmi. Zresztą ona jest głodna, to akurat wy jak tam jesteście, to możecie iść się wykąpać. Ta, wasz ojczym zaraz zrobi amciu amciu, więc się nie martwcie. Dobra, czy dziewczynki są jakoś tako tenteges? Są. Cieszy mnie to. Super. Bo ja nawet nie wiem, która to która jest. <laughs> Okej, jest git. A, i trzeba pieluszkę zmienić też. Zaraz się zajmiemy. Dobrze. Wszystko jest ten. Ty, ty chcesz iść się wykąpać. Ja nie mogę. Dobrze, że mamy już dwie łazienki, nie? Bo tak to by była kolejka. Chociaż i tak będzie z tego, co... Mm, z tego, co widzę. Ale dobra. A nie, bo ty ugotowałaś tylko jedną porcję. O nie. Dobra. W ogóle, dlaczego ty ma... O nie, wylosowała... Dlaczego mu się odtegował? Ja nie mogę, nie? Ostro. Przykleił mu się ten drink. No to nieźle. No to nieźle. Dobra, ugotuj coś jeszcze, żebyś miał to wypełnione. Eee, tak. A my postarzamy nasze małe dziewczynki. Tak jest. Już mają pokój na górze zrobiony, także myślę, że będzie easy. Mam nadzieję, że będzie easy. Ale coś jeszcze? Gdzie to jest? Bo mi... Tak, postarz. Wyszło mi w kalendarzu, że są urodziny, także... Także tak. Zobaczmy. O, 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 o. O, ma czarne włosy po tewinie! Wow!
Dobra. Um, nie wiem. Nie wiem. <laughs> Może to Esmi będzie taka, taka wesoła. Myślę, że tak. O, i ma nawet ten sam odcień skóry co Tevin. Ekstra! Fajnie. Dobra. I teraz e, musimy jeszcze postarzyć tą e, Sierrę. Tak. Ty się możesz przywitać ze swoją siostrą. O, nawet możesz się z nią... No dobra, trochę to niefajnie wygląda, ale... O! A Sierra będzie... Zobaczmy, co my tu mamy. Nie no, spokojna nie. O nie, to też nie. Dobra, niech będzie taka ruchliwa, nie? Taka bardzo aktywna. Dobra, czy o... Ja chcę wiedzieć, czy one są wilkołakami, ale nie, to chyba się dopiero potem... Wow! To się dopiero chyba yy, potem, że tak powiem, okazuje, tak? Dobra, weź swoje dzieci. I ty też weź swoją córkę. Tak jest. Tak jest. Ty masz tego drinka. O, proszę. I pół daj tutaj. Proszę. I ty też daj tu Sierrę. Um, czego one potrzebują w ogóle? Amciu, amciu. Okej, one obydwie chcą amciu, amciu. Idź się wykąp. A, a ty? Dobra, ty możesz iść, że tak powiem. Gdzie ty możesz iść? Ty chciałaś coś jeść, więc zjedz sobie. Dobra. To jest dopiero hardcore, nie? Ja je potem przebiorę. Ale dobra. Tak, wiem, nakarmię. Tak, tak, tak. Już. Już nakarmię. Ty też nakarmisz ją. Tak, wiem, przepraszam. Wiem, przepraszam. Tak, tak, wiem, przepraszam. Tak, proszę bardzo. Myślę, że Sabrina jest dość yy, dobrą mamą. A ty dlaczego jej nie karmisz? Tevin. Aha, idziesz do szkoły. Dobra, ty też. Noa też jest w szkole. Uczcie się pilnie. No.
Yesa.
O, proszę, kto tu przyszedł. O kurczę. Nie może... Nie możemy. Jeśli, jeśli ja zrobię to, co zrobię, to... To te, Tevin jest naszym chłopakiem?
O Boże, ja nawet nie pamiętam. Nie. O nie. Mamy... O nie, proszę cię, nie. No i spadło nam do trójki. Dlaczego to tak jest? Czy Tevin jest naszym chłopakiem? Ja muszę to zobaczyć. Aha, nie jest. Jest naszym, yy, tak powiem, kochankiem i znajomym na króliczku. No pięknie, ale tak o, dodamy. Dodamy. Yy, ale ten. A nie, mamy ją. Dobra. Mamy ją, to okej. Tevin, ty się zaciąłeś. Ja wiem, że ty się zaciąłeś, dlatego muszę cię zresetować. Ło, co tu się stało? Co tu się stało? Karm z butelki. O nie, no. Wybacz mi. Wybacz mi, proszę cię, Lilith, wybacz mi. Wybacz mi to wszystko. No nie, nie mogę. David nie chce. Może to dlatego, że ten kwiatek tu jest. Mm, zobaczmy. Dobrze, już idę. Już. Już idę. Idę. Idę, idę. O nie, i ona kładzie ją ten tutaj. Nie, proszę cię. Dobrze, ja wiem, ja wiem, ale proszę cię, nakarm ją. Nie, wake up. A ty połóż tutaj y, Esmi. Tak, Esmi. Tak, Esmi połóż, a ciebie musimy nakarmić. Ja wiem, ale no nie, no ja jestem beznadziejna w tym. Tak. Możesz ją nakarmić? Możesz. O, jak dobrze. Cieszy mnie to. Idź do pracy, tak, Tevin, idź, idź, idź. Ja wiem. Nie, nie bądź smutna. Która to jest która? To jest Sierra. Y, Esmi? Nie, proszę cię. Proszę cię, ja wiem. A ty potem idziesz do pracy za trzydzieści sześć minut. Ale zanim to się skończy, to ja kończę ten odcineczek. Mam nadzieję, że się wam podoba. Jeśli tak, to poproszę o lajka, subik i komencik. No dzieje się tu trochę, ale ja się boję zajmować się tymi dziećmi teraz wszystkimi, bo one będą płakać, będą chciały jeść i w ogóle, a to jest hardcore dla mnie. Ale mam nadzieję, że to się nam jakoś uda i w ogóle do następnego odcinka im przybiorę wszystko i w ogóle... O Jezu! Jeszcze to, ja chcę skończyć to. Yy, Tak, yy, zignoruj to wszystko. Tak, niech będzie kim tym jest. Także jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i do usłyszonka w następnym, co nie? Bye, bye!